Dzień dobry kochani, witam was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zawitamy do naszej Cindy. Zobaczymy, co u niej się y, dzieje, co się wyprawia. No i myślę, że właśnie będziemy sobie dalej tutaj dążyć do tego, żeby nasza e, córcia, jakiej tam było, znowu zapomniałam, ale żeby córka właśnie Cindy sobie zaczęła gdzieś tam żyćko i chciałabym to dosyć mocno, mocno przyspieszyć. Też was zapraszam bardzo serdecznie na live'y na TikToku, ponieważ teraz sobie live'uję od paru dni i mam nadzieję, że właśnie będzie tych live'ów jak najwięcej. Codziennie, <laughs> codziennie bym chciała, ale oczywiście no zobaczymy, jak to będzie wyglądać, jak mi synek na to pozwoli, ale chciałabym właśnie codziennie wieczorkami koło dwudziestej, dwudziestej pierwszej startować, no w zależności też o której zaśnie, no bo szczerze powiedziawszy jest to, jest to jeszcze różne, no ma trzy miesiące, także jeszcze się uczymy tego dnia, nocy i tak dalej, i tak dalej. Dobra, kochani, jesteśmy tutaj. Emily, właśnie. O ciebie mi chodziło, o ciebie mi się rozchodziło. Ja bym chciała, żebyś ty jak najszybciej tutaj dorosła, nie powiem, że nie. Ale no, zobaczymy oczywiście, jak to się będzie tutaj toczyć, że tak powiem. Ale dobra, jak tutaj sytuacja? Dobra, start. <laughs> Start. Y, dziewcząta, dziewcząta. Zaktualizowałam mody i tak dalej, i tak dalej. Mam nadzieję, że będzie wszystko płynnie działać. Mm, i zobaczymy ogólnie, no mam nadzieję, że będzie dobrze. Mam taką nadzieję. Dobra, kochana ty moja droga. Moja najdroższa. Chodź tutaj, sprzątnij sobie. Yy, jesteś wypoczęta. Idziemy na następny dzień do pracy na jedenastą. Ty zarabiasz majątki, także no malowanie obrazów, no nie możesz sobie malować, ale w zasadzie nie ma takiej potrzeby. Emily, bo od ciebie mi się tutaj najbardziej rozchodzi. Yy, ile ty masz? osiem dni do zmiany grupy wiekowej. Mamy życie chyba normalne, także ja bym chciała to naprawdę fest przyspieszyć. Nawet nie wiem, czy na live'ach bym nie chciała sobie tego przyspieszać tutaj. Oczywiście bym chciała, wiecie, jakoś życie też naszej Cindy tutaj rozpogodzić, aczkolwiek dobrze wiemy, że wróciła do swojego toksyka. E, Także no, także no zobaczymy, nie? Zobaczymy, moi drodzy. Dobra, no to co, dziewczyno? Dziewczyno, sprzątasz najpiękniej, wszędzie sprzątasz, a ty, psinko, co ty? No gdzie ty ściekasz? Ściekaćko? Ściekaćko? Aha, ją budziłeś? Mm, rozwesel. Ojejciu, jakiś smutny. No bo właśnie nie zajmujemy się psiakami, jak to zwykle u mnie bywa właśnie na seriach i w ogóle w Simsach. Więc czy wypadałoby się tutaj zająć naszą małą psineczką? Tylko może nie o takiej nieludzkiej godzinie, co nie? No ale okej.
Jak trzeba, to trzeba poprosić o załatwienie, podnieść może wyjątkowa więź. Daj duży przysmak. Poproś o załatwienie. A ty co? Tu ogarnęłaś? No w zasadzie mamy posprzątane. No, <laughs> duże, te, duże to mieszkanie nie jest też jakoś strasznie. Mm, przeszukaj kieszenie, zrób pranie, włóż do pralki nie mogę. Wyładuj i połóż pranie? Nie. Hmm. Śmierdzące w dodatku. I gdzie ty się wsadziła? Babo. No właśnie. E, lubi pracować nad sprawnością fizyczną, w porządku, może być. No. To twoja wina, kobieto. Twoja wina, tylko twoja wina. No, syfisz tu tak naprawdę. Gdzie ona to położyła? Nie wiem. No ale okej, dobra. No nic się nie stało. No nic, nie wiem, gdzie ona to położyła. Wyładuj i przenieś. Yy, włóż do suszarki. Mam nadzieję, że włożysz do suszarki. Okej. I wyczyść tacę nakładki, wysusz ubrania. Zrób pranie, zrób pranie, włóż do pralki. A ty, moja droga, co ty, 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 co ty to, to robisz? Zgłupiałaś, zwariowałaś. Idź do spania, już tu sio. Sio, sio, sio do spanka. No pogoda jest po prostu tragiczna. Jest tragiczna ta pogoda, no ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz, no. Co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Koniecznie zostawcie łapeczki w górę, będzie mi bardzo miło. Zapraszam was na drugi kanał, gdzie są już publikowane gry różne. Różne gry są publikowane, także zapraszam. Level Up. Mam nadzieję, że wam się spodoba, że będziecie tam też aktywni
Vobi Rolshpa.
i że, że fajnie przyjmiecie po prostu nowy kanał. Dobra, co ty idziesz do łóżeczka? Aha, schować się, no tak. Schować się, no dobra, ale wiesz co, może ty idź po prostu spać, prześpij to. Spięto, o Jezu, psinka się boi, idź też spać, usiądź, połóż, śpi. O. Nie jesteś śpiąca, ale możesz iść spać, no idź. Aha, wolisz na tu. No dobrze, dobrze, no po co ja wam te legowiska daję, no po co? Bez sensu. <laughs> Bez sensu. Dobra, mamy godzinę trzecią. Aha, ty nie chcesz spać. Leż tutaj. A śpi. No, ja bym chciała, żeby psina poszła spać po prostu. Świętuj urodziny Simki o imieniu Cindy. <gasps> Co ty gadasz? Cindy ma urodziny, ale jaja. Ale jaja, no to spoko, no to trzeba ogarnąć urodziny naszej Cindy. Jak najbardziej. To nie, to ty dzisiaj nie możesz iść do pracy. Absolutnie, absolutnie. Telefon. E, ja bym chciała wziąć wolne, ale grzmi, ja cię kręcę, jaka straszliwa pogoda. Czy ja mam w ogóle tutaj dźwięki ogarnięte, tak żeby mnie w ogóle było słychać? E, tak, okej. Dobra.
Powinno być git. Eee, tak, dobra, wolne od pracy trzeba za, co sobie wziąć. Nie, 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 nie idziemy do pracy. Biznes, zapisz, znajdź pracę. No zaczekajcie, nie wolę wziąć. A kiedy mogę wziąć urlop? osiem dni urlop mam. Znajdź pracę, zapisz, weź dzień wolny. Dobra, jest. Okej. Okay. Weź dzień wolny, koniecznie.
Sublurf? Shunka. Gorabani Shorg.
Przepraszam, ale chcę wolne. Mam urodziny, chcę wolne.
Zimzane Jaws.
<laughs> Chcę dzisiaj wolne. I tyle.
Bish.
Okej. A to pójdziesz do szkoły, przykro mi. <laughs> Praca domowa ukończone. Dobra, no to chodź tutaj, skorzystaj sobie. Wykąp się. No co za paranoiczki dwie. Umyj ręce. Straszne dziewuchy. Paranoiczki. Tak się boją burzy. Dobra, chodź tutaj. I sobie może zrobimy wieś resztki, przyrządź wystawny, wyrzuć zepsute jedzenie. O, no właśnie, wyrzuć. Boże, psinka, chodź tu zjedz sobie, biedna, biedna malutka, biedna, tak się boi. No ja cię kręcę. Jezu, jak, no tragiczna ta pogoda, powiem wam, tragiczna. Dobra. I co byś zrobiła na śniadanie, tak się zastanawiam. A może byś zrobiła, zaczekajcie, właśnie. Właśnie, przyrządź. I może gofry z jagodami byś zrobiła na śniadanie. Mam nadzieję, że Emily zdąży zjeść przed szkołą. Tylko ona jest tak niewyspana. Ona jest tak niewyspana, moi drodzy, że no tragedia. Wybierz typ umywalki, łazienkowa, dobra, tu jest wybrane. Idź może się jeszcze zdrzemnij, sen. Nie wiem, czy da radę, ale mogłaby jeszcze sobie tutaj odpocząć. Aha, ty malujesz. No, ona, dla niej praca to jest przyjemność po prostu. Ona, ona nie, nie potrafi inaczej. Ale te gofry byś ogarnęła. Czy ogarnęłaś gofry? Podaj gofry, zbierz gofry, podaj gofry. Podaj gofry. A z psinką byś tutaj mogła coś podziałać, nie? W sumie. Yy, daj duży przysmak, o. Daj duży psiśmaciek, psiśmaciek, psiśmaciek. Podkurzaj, sprzątnij podłogę. Nie wiem, czy ona będzie mogła sprzątnąć, jak tutaj lodówka stoi. Pewnie nie, nie zdziwiłabym się, no bo to Simsy. Dobra, to, to mnie zaskoczyło i to bardzo miło w zasadzie, bym powiedziała, że bardzo miłe zaskoczenie, że to mogła ogarnąć. Naprawdę. Dobra, no to gofry możemy sobie tutaj... Aha, nie możemy sobie postawić. Okej, no to niech będą tutaj, stąd sobie Emily weźmie. Ty w zasadzie też byś mogła za chwilkę. Chodź tu. Skorzystaj. Skorzystaj sobie na spokojnie. Nie ma co się spieszyć. Absolutnie. Nie ma, nie ma. <laughs> Nie ma, nie ma. Mhm. Podkurzaj, umyj zęby, wypoleruj do perfekcji. Wypoleruj, wypoleruj to ładnie.
O, dokładnie tak. No i dobra, no to chodź, weź sobie porcję, zawołaj, o, zawołaj na posiłek. Chodź, razem sobie zjeście, nie? Fajnie by było, jakbyście razem sobie zjadły. A ja nie wiem, co ona tak na dwór cały czas wychodzi. No ale dobra, mam nadzieję, że zdążę zjeść przed szkołą, żeby pojedzona poszła. Nasza droga dziewczynka, która dorośnie niedługo. I wiecie, jak wcześniej miałam pewne plany w stosunku do niej, to teraz trochę te plany się zmieniły, ale to w ten sposób się zmieniły, że nie do końca wiem, jak chcę, żeby jej przyszłość wyglądała. Także jeżeli macie oczywiście jakieś pomysły, no to zachęcam do sekcji komentarzy i dawajcie pomysły, czym mogłaby się nasza Emily tutaj zajmować. Zawodowo, co nie? No i za chwilkę co? Pójdziesz do szkoły. No ósma się zbliża, ale ona jest w ogóle taka obowiązkowa bardzo. Jak widzicie, nawet tutaj za sprzątanie się bierze, za wszystko po prostu. No jest rewelacyjna dziewczyna. Dobra, idź do szkoły. Natomiast ty masz urodziny. No dobra, no to mamy ósmą rano i urodziny co? Może, no z córką może sobie urodziny spędzimy wieczorkiem na przykład. Chodź, przygotujemy sobie torcik. No, to znaczy wieczorkiem. Jak wróci ze szkoły, my pójdziemy sobie do jakiegoś baru po prostu posiedzieć z mm, naszym, nie wiem, chłopakiem czy co. No nie wiem, jak to ująć ich relacje, ale okej. Także chodźmy tutaj, weźmy sobie gotowanie i zobaczmy, co mamy tutaj ciekawego, bo byśmy właśnie sobie coś fajnego może przygotowali, e, jak córcia właśnie wróci ze szkoły. I jakbyśmy sobie to zdążyli przygotować, no to już byśmy poszli właśnie z tym chłopem gdzieś. No i tak, na pewno będziemy chcieli sobie zrobić ciasto. A niech będzie białe ciasto. Na pewno tak. Białe ciasto możemy sobie wziąć, zrobić. No i zobaczymy jeszcze jakieś może ciasteczka. Gotuj. Emily idzie do szkoły. No i prawidłowo, bardzo dobrze. Bardzo dobrze, niech idzie. I tutaj co my tutaj mamy? Klasyczne pałeczki waniliowe mamy. Halo, halo. Mamy brigadeiro. Nie ma pomyśli co do początków tego deseru. Ciekawe. Hmm. Babeczki z miętową moką, tęczowe, o, może tęczowe brownie byśmy zrobili takie na przyjęcie, żebyśmy po prostu mieli większe. Nie będziemy robić żadnego przyjęcia, ale żebyśmy mieli większą ilość. No wiecie, pewnie może córcia będzie chciała sobie zjeść czy coś, wiecie, posiedzieć, pojeść, nie? No, no różnie to bywa. Także tak byśmy sobie właśnie zrobili to. No i wiecie, no mam nadzieję, że będzie fajnie. No. Także my tutaj działamy, robimy jedzonko, ty możesz sobie zdobywać przyjaciół. No i jestem właśnie ciekawa, kim ona by mogła zostać. Hmm, hmm, hmm. No kim? Jestem bardzo ciekawa. Właśnie. Bo ja szczerze powiedziawszy, na początku myślałam o weterynarii. Ale później sobie myślę, kurde, może jednak nie weterynaria, tylko coś innego. No i teraz nie wiem, bo właśnie te zwierzaki tak do niej lgną i w ogóle. No i to byłoby też fajne.
Później myślałam też o na przykład o... Um, jeju, jak się nazywa ta osoba, co pizzę robi? <laughs> Pizzerini, no nie wiem. Ale właśnie, że ona byłaby taką osobą, która by robiła właśnie tę pizzę zawodowo i by ją na przykład sprzedawała, że w domu zrobiła sobie, sobie takie pomieszczenie właśnie mm, do robienia pizzy. Dobra. E, to jest tort, y, tort, jej tort. Ona chciała biały, dodaj świeczki urodzinowe i zaraz sobie go schowamy. Okej. No i teraz proszę cię, tęczowe brownie rób, moja droga. No i właśnie tak zastanawiam się, bardziej jestem, kurczę, za tą pizzerią, żeby zrobić sobie pizzerię, ona będzie tym kucharzem i będzie robiła tę pizzę. Właśnie mogłaby y, spróbować otworzyć swoją restaurację z pizzą. No tak się właśnie zastanawiam, no bo mamy urządzenie do robienia pizzy i to byłoby takie, no wydaje mi się, że fajne. Nie? No mam nadzieję, że tak. No bo ja, wiecie, to miała być chwilowa seria, ale ja tak się przyzwyczaiłam do naszej Cindy. Yy, Cindy, później właśnie do yy, Emily, znowu zapomniałam yy, imienia. <laughs> Tak się przyzwyczaiłam do dziewczyn, że jakoś nie wyobrażam sobie po prostu skończyć tej serii. I tak jak nie wiem, kiedy wrócę po prostu do poprzednich. Obiad smutku. Emily padła ofiarą szkolnego dręczyciela, który zabrał jej pieniądze na obiad. Emily w pokoju czy w gabinecie dyrektora. Jejku. A znajdź tego dzieciaka, albo ja to zrobię. Nie no. Mm, to problemu. Może to. Może to. Mm, dobra. Emily spotkała w szkole Simka o imieniu Aria. No i fajnie. Aria czy Ara? E, Ara, okej. Myślałam, że Aria, wiecie. Dobra, i to też możemy sobie tutaj schować. No to to mamy gotowe. Możemy się przebrać w coś. Także chodźmy tutaj stroje, zmień strój. Mm, no i weźmy takie imprezowe sobie załóżmy na przykład. Tylko jestem właśnie ciekawa, czy nasz, nie wiem, chłopak, partner, y, toksyk, wiecie, będzie chciał z nami gdzieś pójść. Także zobaczymy. Na taką właśnie, można by powiedzieć, randkę. Interakcje społeczne. I teraz tak, trending, towarzyski króliczek, rozrywka. Nie. Kup prezenty. Zaproś właściciela, zamów dowóz, zwolnij. Aha, a nie możemy tak na przykład tutaj sobie wejść w związki Sydney i na przykład zaproś o zorganizowanie spotkania towarzyskie. <laughs> No chyba, że faktycznie może w ten sposób byśmy polecieli. Związek zaczekać towarzyskie. Nie zaproś. No to może tak poproś o zorganizowanie randki, o zorganizowanie spotkania. E, dobra, może taką randkę byśmy sobie wzięli. Nie, spotkanie, po prostu spotkanie, no bo oni mają jeszcze te takie swoje emocje, takie wiecie, dosyć negatywne, jeśli chodzi o tą sferę miłosną, romantyczną.
Shabini. Woonfishima. Gamerish Brehe.
Więc wydaje mi się, że randka to byłoby za dużo mimo wszystko. I tak, tutaj możemy rozmawiać i zachowuj się przyjaźnie, możemy sobie coś zjeść, coś się napić. No i myślę, że tyle na razie. Myślę, że tak. I chodźmy tu. A ja nie wybrałam sobie miejsca. Świetnie. Eee, dobra, najwyżej to przerwiemy. No nie, nie, nie wybrałam sobie miejsca i co teraz? Jezu, co ja mam za mody zepsute? Nie wiem. Aha, czyli mamy spotkanie w domu. No dobra, no to niech będzie w domu, tylko kurczę teraz... A, lipa, mam jakieś... A wszystko zaktualizowałam, więc y, widocznie jeszcze nie jest, został zaktualizowany mod. Chyba tak. M C Command Center mi się wydaje, że pewnie nie. All Cheats, bo z tego korzystam, no i z mm, więcej, z ilości kolumn, nie? Dobra, no to jesteśmy, jesteś gościem, no to nie wiem, no to w takim razie może coś zrobię do jedzenia, aczkolwiek ja bym wolała zamówić, skoro już w domu siedzimy. Ja pierniczę, ja chciałam gdzieś pojechać. Dobra, niech będzie. E, zakupy.
Uh-huh. Ah.
Mm. Gdzie są usługi?
Oh, Vine Fleming. <laughs>
O, możemy zrobić sobie fotkę z ręki z...
Kisana.
O, zrobić sobie zdjęcie.
Wamber. <laughs> Shazzle. <laughs> Oh, Apliva?
No ja nie wiem, czy ich relacje gdzieś tam będą lepsze. Nie mam zielonego pojęcia.
Anji!
Okej. Zobaczmy. Ładno, ładna z nich para, nie? Ale no nie wiem. Ojeju. No ładna z nich para. Tylko szkoda, że nie są tacy objęci cali. No ale dobra, możemy zrobić. Fajnie byłoby mieć lepszy aparat. <laughs> Nie powiem, że nie. To byłoby dużo lepsze. I coś mi się z ekranem podziało. No nie, nie wierzę po prostu. Co tu się odwaliło? A, zapiszę sobie grę lepiej, bo to wiecie, różnie bywa. Studenckie życie Cindy. Jejku, to właśnie się od tego zaczęło, od studiów, później ona poszła gdzieś tam. No, bo to był ten dodatek, studenckie życie, no. No i od tamtej pory właśnie Cindy zawitała u mnie na kanale. I sobie jest. Cindy i Sydney odczuwają dużą satysfakcję ze swojego związku.
Oh.
Jeśli ten stan będzie trwał, ich romantyczny związek będzie wraz z upływem czasu stawał się automatycznie coraz silniejszy.
Nibui. Oh.
No to to jest niemożliwe po prostu, co to się wyprawia.
Cardi.
Jak Sara wróci ze szkoły, to też to nie uwierzy. <laughs> Ale dobra. Mm, chciałam coś zamówić, nie?
Oh, uh-huh.
No. Mm.
Gdzie to się zamawiało usługi? <clears throat> Dom.
Yibs. Crab.
Pokaż rachunki.
Oh, Tombra.
Zapłać rachunki, zamów dowóz.
Oh.
Mm, o, dowóz jedzenia w mig i możemy sobie wziąć na przykład a kurczak. Weźmy trzy razy.
In
Przyda się. Zawsze się jedzonko przyda, nie? Okej.
Sheshere.
Także ja nie wiem, czy ja wypełnię tutaj rzeczy związane z tym y, spotkaniem.
Binkapa Baru. Befete Felka.
No bo jak widzicie, no nie działa mi to za bardzo.
<laughs> Benu.
Ale dobra, no. Będzie trzeba czekać, aż zostaną, nie, zostaną mody zaktualizowane po prostu i tyle.
Oh, Dork.
Zabawne dowcipy.
Oh, Yatavel Shish.
I mój ex, ale ty jesteś zabawny, mój ex teraźniejszy znowu chłop.
Rar.
Nie, niemożliwe po prostu, co się wyprawia, no ale dobra. Umiejętności komediowe, malowanie, niemożliwe, no. Okej, przyjmij dostawę.
Nisoda. Clever.
Przyjmij dostawę, zjecie sobie cosik. No. Takie te twoje urodziny, takie te twoje urodziny, no.
Luigi?
Okej, okay, rozpakuj torbę z dostawą. O, już rozgniewana, już coś ich tam poszło nie po jej myśli. E, I jedzonko mamy, rozumiem, w wyposażeniu, tak jest. Okej, jedna porcja, druga porcja, a trzecią damy sobie tutaj. Ja nie wiem, czy e, zjedz to. Czy oni to razem zjedzą? Nie wiem, nie mam zielonego pojęcia. No, ale zaraz się okaże. O ile się to, nie wiem, odetnie, czy coś. No, właśnie. Ojejku. Nie no, masakra, znowu się z ekranem coś podziało, także no nic, no, zobaczmy. Błagam, aktua- błagam o aktualizację modów. <laughs> Błagam, błagam, nie?
Ah.
O, jacy zadowoleni. No nic, kochani, ja myślę, że po prostu sobie to ogarnę w następnym odcinku, czyli następny odcinek sobie zaczniemy po prostu od urodzin naszej Cindy, no bo jak widzicie, taka sytuacja, taka sytuacja, nie ma co ciągnąć, ale chciałabym wam to po prostu dzisiaj opublikować i mam nadzieję, że za niedługo Wam dodam następny odcinek, ciąg dalszy właśnie tego. Także co, dziękuję, że jesteście, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, będzie mi bardzo miło. No i co, trzymajcie się cieplutko. Cześć!